Jeżeli lubicie Kobe'ego Bryanta, to na pewno też polubicie DeMara DeRozana, bo chyba jest to jedyny powód, dla którego warto oglądać mecze Chicago Bulls. Coby White był dzisiaj prostytutką każdego z zawodników Bostonu Celtics, a szczególnie Jaylena Browna, którzy bez przerwy switchowali sobie na nim tak, żeby właśnie go mieć przed sobą i w niego po prostu wjeżdżać. Coby White nie miał absolutnie nic do powiedzenia. Boston Celtics są zespołem, którzy mają bardzo dużo masy mięśniowej i naprawdę jak na jedynkę, dwójkę, trójkę są oni wielcy. Jrue Holiday, Jayson Tatum, Jaylen Brown, ogromni zawodnicy jak na swoją pozycję. Derrick White po prostu był spychany, specjalnie od razu stawiali mu zasłony po to, żeby właśnie tego Coby'ego White'a nie musiał mieć przed sobą, bo po co, jeżeli można mieć ten worek ziemniaków w każdej pozycji, jakiej się chce i wchodzić na kosz jak się po prostu chce. Cała gra Chicago Bulls dzisiaj polegała tylko i wyłącznie na tym, że grali indywidualne akcje. Broadcasterzy Boston Celtics śmiali się wprost z Zacha LaVine'a, że zarabia pięćdziesiąt milionów na sezon i jedyne co potrafi to zbierać piłkę. Ja tak nie uważam, ale sam fakt tego, że przez cały mecz podśmiechiwali się z zawodników Bulls, jest po prostu karygodny. Zach LaVine jeden na dziewięć z gry, nie będę tego oceniał, nie mógł się pokazać w żaden sposób dzisiaj, nie wchodziły mu praktycznie żadne rzuty i ogólnie całe Chicago próbowało wejść na kosz jakkolwiek akcjami indywidualnymi. Jedyny zawodnik, który jakkolwiek rozciągał grę dla innych i próbował szukać swoich zawodników, był DeMar DeRozan, który po zasłonie albo nawet bez zasłony, bo ich praktycznie w ogóle nie było. Nikola Vucevic nie chce mu się jakby, albo nie wiem, o co tam chodzi, ale nie stawia tych zasłon po to, żeby jakokolwiek dać więcej miejsca swoim kolegom. Bullsi po prostu stoją na obwodzie i się nie ruszają. DeMar DeRozan wchodził sobie do trumny, gdzie tam wszyscy już muszą na niego skupić uwagę ze względu na jego pump fake'i, pull-up jumpery, fadeawaye jak Kobe Bryant, więc on po prostu za każdym razem, kiedy już był w tej trumnie, lekko trzeba było pomóc obrońcy i przez to dostawał sobie, dostawała piłka na obwód od niego. Tak też zdobył te sześć asyst, które naprawdę były jedyną jakąś taką milszą rzeczą do oglądania w tym meczu od Chicago Bulls. Jeżeli Patrick Williams trzeci jest najlepszym obrońcą w pierwszej piątce Chicago, to naprawdę nie mamy o czym rozmawiać. Nie wiem, czemu Alex Caruso nie gra za takiego Coby'ego White'a przykładowo na Boston Celtics, bo na pewno byłby o wiele lepszym asetem niż Coby White, który po prostu był dzisiaj przewracany i nie dało się tego oglądać. Nikola Vucevic, facecie, proszę cię, błagam cię, żebyś stawiał te zasłony swoim kolegom. Nie wiem, czy Billy Donovan nie chce grać w ten sposób, chce, żebyś rozciągał grę razem ze wszystkimi, ale to nie wychodzi, bo mamy zbyt słabych fizycznie zawodników, żeby przepchać w ogóle i wejść na kosz, gdziekolwiek po prostu spenetrować te, ten kosz Przez zawodników Bulls. Po prostu oni nie mogą tego wykonać. Zach LaVine dzisiaj był świetnie broniony przez cały Boston Celtics. Nie ma szans, że przejdzie ani Jaylena Browna, ani Jaysona Tatuma. Oni go po prostu zamykali. Al Horford, mam nadzieję, że przyszły Hall of Famer, dzisiaj grał zamiast Kristapsa Porzingisa i zagrał perfekcyjny mecz. Zawsze o tym mówiłem, że szokuje mnie fakt, że chyba ma tylko jeden All N B A Defensive Selections. Dzisiaj po prostu na Vucevicia bawił się jak chciał i nie dał Vuceviciowi zrobić nic pod koszem. Również gdy jacykolwiek już zawodnicy zjeżdżali na kosz od Chicago Bulls, on tam był pięknym rim protectorem i zgarnął dzisiaj sobie trzy bloki, dwa odbiory, sześć asyst, dziewięć zbiórek i do tego szesnaście punktów na skuteczności siedemdziesiąt pięć procent. Ten człowiek gra po prostu jak z nut i cały Boston Celtics jest idealnym, perfekcyjnym zespołem do tego, żeby stawać w jakikolwiek sposób defensywny przed chyba każdym zespołem. Mam nadzieję, że następnym razem skomentuję ich mecz na Milwaukee Bucks, bo zawsze każdego chyba fana koszykówki i ludzi, którzy lubią po prostu oglądać defensive coverages, chcą zobaczyć, w jaki sposób będą kryć Brooka Lopeza i Giannisa Antetokounmpo, ponieważ w takim meczu możliwe jest bardzo, że Al Horford i Kristaps Porzingis wyjdą w pierwszym składzie, a to chcę właśnie zobaczyć. Naprawdę ciężko mi było oglądać taki mecz, w którym w czwartej kwarcie, jako iż jest to ten in-season tournament, Andre Drummond był faulowany. Dokładnie, dobrze to słyszycie. Boston Celtics grał Hack a Drummond na Andre Drummonda i gość rzucił jeden na sześć z free throwsów i zszedł z boiska. Tak by, tak jakby, nie wiem, co mogę już powiedzieć o tym meczu, ale naprawdę mnie on zirytował. Wstałem sobie dzisiaj rano, chciałem obejrzeć fajną koszykówkę, nie obejrzałem w ogóle żadnej koszykówki. Boston Celtics nawet nie muszą się jakby wyprężyć do tego, żeby tworzyć jakiekolwiek akcje y, zespołowe. Oni naprawdę wystarczyli, że dominowali Jaylenem Brownem, Jaysonem Tatumem i wchodzili na kosz. Bardzo mało mieli postawionych zasłon na zawodnika z piłką. Również było mało zasłon na zawodników bez piłki, bo po prostu to nie było potrzebne. Chicago Bulls jest okropnym zespołem defensywnym. Nie wiem, czy nie najgorszym w lidze. I nie da się tego oglądać. DeMar DeRozan, współczuję Ci, że musisz być w takim zespole, jednak trzeba też sobie wspomnieć o tym, że sam DeRozan również nie rozciąga gry, mógłby rzucać więcej tych trójek, wiemy wszyscy, że po prostu nie jest do tego stworzony. Dzisiaj jeden na trzy, za trzy i tak dobrze to wyszło, ale zawsze, gdy on stoi na obwodzie, to ten zawodnik wie, że może sobie pozwolić na ten krok, dwa do przodu, że jednak DeMar nie jest tak dobrym rzucającym, żeby po prostu stać dla niego blisko i to też jednak psuje całą harmonię zespołu. Zach LaVine, nie wiem, co dzisiaj się z tobą stało, widziałem, że miałeś jakąś lekką kontuzję chyba uda. DeMar DeRozan również niestety dostał kontuzji kostki. Ogólnie słabe widowisko sportowe. Torrey Craig o wiele bardziej, nawet jego wolałbym zobaczyć niż na przykład Coby'ego White'a w pierwszej piątce. Nie przekonuje mnie to, że facet rzuca z wysoką procentową skutecznością za trzy, bo w defensywie oddaje o wiele więcej punktów niż ich zdobywa. dziewiętnaście punktów nie jest niczym dla mnie zaskakującym w twoim wykonaniu przez to, co pokazywałeś w defensywie. Dobra ludzie, to by było tyle. Naprawdę mało jest co analizować w tym meczu, jeśli chodzi o aspekt boiskowy, ze względu na to, że naprawdę mecz wyglądał na zasadzie penetracji do kosza. Boston zdobył jedenaście ofensywnych zbiórek, mógł ich zdobyć prawdopodobnie jeszcze więcej, gdyby im się jeszcze bardziej chciało. Mimo to ciekawie było obejrzeć tak intensywny mecz w sumie w sezonie regularnym i zaczynam wierzyć w to, że ten in-season tournament rzeczywiście przynosi nam bardziej takie z, spięte po prostu mecze z większą intensywnością niż to zwykłe mecze w sezonie regularnym, bo każdy z tych zawodników, a szczególnie młodych zawodników Boston Celtics, którzy zarabiają nie tak dużo, jakby chcieli, na pewno chcieliby zdobyć te pół miliona dolarów na konto już w Las Vegas. Także to by było na tyle, ludzie. Na pewno nie skończę dzisiaj na tym filmie i idę oglądać dalej, bo nie czuję satysfakcji po prostu z tego oglądania koszykówki, bo tej koszykówki było mało. To była jedna wielka dominacja i rżnięcie. Także na razie i cześć.